Z Ewangelii według świętego Mateusza. Twój Ojciec wita... Jeszcze raz po raz trzeci, 15 dzień czerwca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Twój Ojciec widzi także to, co ukryte. Ten fragment Ewangelii doprowadził ludzi do bardzo wielu nieporozumień, bo zaczęli sobie Boga wyobrażać jak oko Saurona. Zaczęli sobie Boga wyobrażać jak kogoś, kto ich nieustannie podgląda, kto jest nie do uniknięcia, kogoś, kto swoim złym, podejrzliwym, osądzającym wzrokiem dosięgnie każdego z nas, nawet wtedy, gdy próbujemy się bardzo ukryć. Sięga nawet tam, gdzie są dla nas rzeczy najwstydliwsze i robi to po to, żeby wykorzystać to, co zobaczył przeciwko nam, żeby to wykorzystać na sądzie ostatecznym, po to, żeby nas skazać na śmierć wieczną. Tymczasem jest to gigantyczne nieporozumienie, bo Bóg w ogóle tak nie patrzy. Spojrzenie Boga dostrzec możemy w Jezusie Chrystusie, w Jego wzroku, który jest pełen miłości i pełen miłosierdzia. We wzroku kogoś, kto nie oskarża, nie osądza, nie odrzuca, ale przyjmuje, rozumie, wybacza, obdarza miłosierdziem. Jakie to ważne, żebyśmy zrozumieli, że nie jesteśmy przez Boga podglądani, że nie jesteśmy przez Boga obserwowani jak więzień w swojej celi. Jakie to ważne, byśmy odkryli, że spojrzenie Boga to jest spojrzenie dobrego taty, który z miłością patrzy na swoje dziecko, szczególnie wtedy, gdy dziecko jest w niebezpieczeństwie. Ten wzrok, wzrok kogoś, kto zna każdy nasz krok, jest po to, żeby nas uratować. Do zobaczenia jutro.